Mikromanagement. Powiedz mi, jak często zdarza Ci się mieć wrażenie, że z jednej strony masz wszystko pod kontrolą, ale z drugiej strony pod maską w Twoim zespole tlą się problemy, konflikty pomiędzy zespołem project managementu a delivery Twojego produktu czy usługi. Cześć, ja nazywam się Mikołaj Maciejewski, a to jest podcast Startup Pełen Pomysłów, podczas którego wspólnie przejdziemy przez ścieżkę zarządzania Twoim zespołem, produktem oraz usługą. Zapraszam. Witajcie. To jest podcast Startup Pełen Pomysłów, który miał kilka tygodni, być może nawet miesięcy przerwy i krótko pozwolę sobie tutaj uzasadnić, z czego to wynikało. Niestety, ale ilość priorytetów związanych z marketingiem, z onboardingiem nowych zawodników u nas w firmie spowodowało, że musiałem poświęcić trochę więcej czasu na przygotowanie tych ludzi do realizacji naszych zadań w zespole, aby uniknąć problemów, o których będę dzisiaj opowiadał. A dzisiaj poopowiadamy sobie o top 5 problemach i konfliktach wynikających między project managementem a zespołem delivery w Twojej firmie. Ja oczywiście będę skupiał się na przykładach związanych z IT, natomiast jeżeli nie jesteście przedstawicielami firm IT, podstawcie sobie proszę X-a pod wszystko, co związane z IT, ponieważ jest to temat, który bardzo często się powtarza, niezależnie od branży, w której się znajdujecie. Mogą tutaj być odnośniki również do marketingu, do produkcji, czy do jakichkolwiek innych firm i jakichkolwiek innych branż. Pierwszym problemem, który chciałbym dzisiaj poruszyć, to są różnice w celach i priorytetach w zespole. Słuchajcie, jeżeli uprawiacie mikromanagement i staracie się mieć swoje macki w każdym i jednym elemencie w swojej firmie, zupełnie naturalną rzeczą jest, że z jedną częścią zespołów rozmawiacie w jeden sposób, a z drugą trochę inny. Przez co cele biznesowe pomiędzy PM-em a zespołem delivery mogą być inne. Wyobraźcie sobie taką sytuację, że od project managera wymagacie, aby terminowo wystawić fakturę klientowi, czyli zgodnie z zegarkiem, z kalendarzem, z pierwszym krokiem w harmonogramie czy też w wykresie Gantta prowadzić projekt idealnie zgodnie z podręcznikiem. Natomiast siadając do stołu i dyskutując założenia projektowe na przykład z waszym CTO, osobą techniczną, będziecie omawiali tematy jak najlepiej jakościowo, najbardziej optymalnie zrealizować ten projekt dla klienta. Niby wszystko prokliencko, a z drugiej strony zaczynamy tutaj odnosić wrażenie, że priorytety delikatnie się rozjeżdżają. Jeżeli natomiast doszłoby do spotkania PM-a, CTO i twoimi wymaganiami, okazałoby się, że wyjście z tej sytuacji jest zupełnie, zupełnie inne. Oczywistym jest, że przy tego typu próbach zarządzania projektami problemy techniczne dla osób technicznych będą miały najwyższy priorytet, aby tą wersję MVP, pierwszą wersję projektu oddać możliwie jak najwyżej jakościowo oraz w taki sposób, aby na późniejszym utrzymaniu mieć jak najmniej problemów. Chodzi tutaj o to, żeby było jak najmniej zwrotów, żeby tester jak najmniej się czepiał, a klient zgłaszał jak najmniej uwag. Wszak oczywiście zespół techniczny jest rozliczany z KPI-ów, z liczby błędów, jakie popełnili na etapie realizacji projektu. PM natomiast będzie cały czas miał w głowie, żeby jak najszybciej skeszować dany projekt, czyli wystawić za niego fakturę. Bowiem oczywistym jest, że jeżeli zrobicie to szybciej, no to całkowite ROI tego projektu, zarówno dla klienta, jak i dla Was, będzie wyższe, ponieważ mniej czasu poświęcicie na realizację całego przedsięwzięcia. I teraz tak, z jednej strony słysząc wszystkie argumenty po stronie project managementu albo po stronie technicznej, wszystko Wam się klei, no bo każda z tych osób realizuje projekt zgodnie z Twoimi wytycznymi. Ale czy aby na pewno są to cele wspólne? Zastanów się nad tym i przemyśl, czy aby nie warto byłoby wdrożyć jakichś procedur, które ujednolicą cały proces komunikacji pomiędzy zespołem PM-ów, technicznym oraz Twoim. Takie napięcia drobne mogą powodować oczywiście frustrację i poczucie niezrozumienia po każdej ze stron i finalnie obniżać morale przy realizacji kolejnych projektów. Oczywiście rozwiązaniem tego problemu są wspólne warsztaty, ustalenie celów oraz transparentność decyzji, abyśmy już na etapie konfigurowania zespołu, konfigurowania samego projektu wiedzieli, czy aby na pewno rozmawiamy tym samym językiem. Drugi problem to jest oczywiście niewłaściwa komunikacja, dość mocno temat powiązany z problemem wcześniejszym. Natomiast kwestie różnic w stylach komunikacji, czy to formalne, czy nieformalne podejście, ma bardzo duże znaczenie w trakcie trwania projektów. Bardzo często tą komunikację dostosowujemy bezpośrednio do klienta. Natomiast co się dzieje w sytuacji, gdy macie bardzo zżyty zespół, komunikacja odbywa się w sposób mocno nieformalny, natomiast do zespołu zapraszacie zewnętrzny zasób, kogoś od klienta i zaczynają się pewne tarcia, ponieważ kultury organizacyjne pomiędzy waszą organizacją a organizacją klienta, firmą klienta mogą być mocno różne. Tego typu rzeczy warto jest ustalić już na samym początku współpracy i poprzez konfigurowanie zespołu dobierać takie zespoły, w które w tej komunikacji czują się najlepiej. Ostatnio miałem też taki na etapie handlowym, ktoś zwrócił mi uwagę, że w czasie wysłania maila do klienta z propozycją współpracy ktoś mi zadał pytanie o pewien specyficzny termin. Użyłem tam informacji i zwrotu C-level, czy no dla większości z nas jest to dość oczywisty komunikat. Natomiast okazało się, że osoba, do której napisałem tą wiadomość, mimo tego, że problem był trafiony, mimo tego, że wartość mojej firmy i skille mojego zespołu są w stanie ten problem rozwiązać, zaciąłem się na tak prozaicznej sprawie jak informacja o C-levelu, czyli buyer personie, do kogo ten projekt był skierowany. I teraz tutaj wszedłem w tematy handlowe, natomiast nie bez przyczyny. Zwróćcie uwagę, że już na tak wczesnych etapach rozjazd między terminologią klienta a terminologią waszą, terminologią project managera, a terminologią techniczną mogą stanowić dużą barierę sprawnego przejścia przez ten projekt. Dlatego też warto jest we współpracy z klientem ujednolicić tego typu informacje, ujednolicić terminologię na każdym etapie trwania projektu. To bardzo pomocna sprawa, szczególnie że w większości przypadków wasi klienci nie są takimi specjalistami, dla których wszystkie terminy branżowe, szczególnie z dziedziny IT, specyficznych zagadnień marketingu, księgowości czy czegokolwiek, mogą być zupełnie jasne. Aby tego uniknąć, warto jest prowadzić kick-offy projektów, zarówno wewnętrzne, jak i zewnętrzne, w których ustalamy sobie, z kim pracujemy i dla kogo pracujemy oraz ustalamy poziom komunikacji, który ten cały proces nam upraszcza. I konsekwencje takiej niewłaściwej komunikacji mogą być bardzo poważne, bo brak ujednolicenia słownictwa wewnątrz projektu może skończyć się tym, że wdrożycie narzędzia, dostarczycie przedmiot projektu zupełnie inny niż tego potrzebuje klient. I tutaj też posłużę się przykładem, gdzie właśnie w jednym z projektów marketingowych mieliśmy zupełnie inne postrzeganie informacji na temat country specific. Myśmy mieli swoją teorię i swoją definicję, klient miał swoją i finalnie po kilkudziesięciu godzinach projektu okazało się, że dostarczyliśmy przedmiot projektu zupełnie inny niż to, czego oczekiwał klient. No, zdarza się, oczywiście wzięliśmy to na klatę, ale wyciągnęliśmy pozytywne wnioski, mianowicie w następnym kroku, w następnym momencie zupełnie inaczej podchodzimy do takich dziwnych, specyficznych nazw, specyficznej nomenklatury naszych klientów. Trzeci problem, który można odkryć, to są ograniczone zasoby. Słuchajcie, bardzo często będzie się zdarzało tak, że jeżeli realizujecie projekt zespołowo, na przykład nie wiem, jesteście 10-20 osobową organizacją, to będą wśród osób realizujących ten projekt zasoby współdzielone, na przykład grafik. Jeżeli prowadzicie firmę, która ma 10-20 osób, prowadzicie równolegle 3-4 projekty, to bardzo małe prawdopodobieństwo jest, że jako firma IT dla każdego z tych projektów będziecie mieli osobną osobę od grafiki, od frontendu. Zatem będzie to zasób współdzielony. Nierzadko na etapie projektu, makiet, prototypowania ten człowiek będzie osobą krytyczną z punktu widzenia zatwierdzenia backlogu projektu oraz samego projektu aplikacji, którą tworzycie dla waszego klienta. Stąd też Project Management będzie musiał w odpowiedni sposób zarządzać tymi zasobami, wprowadzać pewne sekwencje działań, przez co niektórzy klienci z trochę niższym priorytetem będą musieli trochę dłużej na swoje zadania poczekać. Problem się pojawia wtedy, gdy mamy dwa zespoły, które realizują równolegle dwa odrębne projekty i taki element projektowy jak właśnie dodatkowe makiety bądź wyjaśnienie pewnych makiet potrzebne są w bieżącym sprincie. Może dzięki przez to wszystko dojść do pewnych opóźnień, co jest oczywiste, natomiast z punktu widzenia zespołu będzie to oczywiście bardzo niskie, będzie to nieistotne, ponieważ delivery oczywiście chce wyjaśnienia zadań tu i teraz. Rozwiązaniem takiego problemu bardzo często mogą być wspólne planowania, czyli zespołowo różne zespoły realizujące różne projekty będą raz na sprint, powiedzmy, wspólnie spotykać się nad tym, żeby powiedzieć, jakimi zagadnieniami będą się zajmowali w danym momencie, aby już na tym etapie Project Manager był w stanie wychwycić ewentualne konflikty terminowe i rozwiązać je jeszcze przed zgłoszeniem konkretnego zapotrzebowania na dany zasób. Co więcej, jeżeli chodzi o ograniczone zasoby, to zdarza się czasem tak, że macie jednego programistę, który zajmuje się na przykład sztuczną inteligencją i tylko jeden ten człowiek jest w stanie wdrożyć jakieś elementy projektu związane właśnie ze sztuczną inteligencją. I powiedzmy, że macie estymacje czasowe na zadanie, powiedzmy po 4 godziny na zadanie w projekcie A i 4 godziny w projekcie B. Czysto teoretycznie, jeżeli dojdzie do konfliktu na tym konkretnym człowieku, na tym konkretnym zasobie, możemy spodziewać się, że pół dnia ten człowiek poświęci na jedno zadanie, drugą połówkę na drugie, co nie jest do końca prawdą, ponieważ tego typu sytuacje bardzo często wymagają umysłowego wylogowania się z pierwszego zadania i wlogowanie się do kolejnego, co też zajmuje czas, co nie zawsze jest wliczone w estymę wykonania danego zadania. Więc może się okazać, że mimo że dwa zadania zostały określone jako pełen dzień, będą dostarczone z pewnym opóźnieniem, co może skutkować efektem domino, czyli poprzewracaniem innych klocków w trakcie realizacji innych zadań w projekcie. Punkt czwarty. Różnice w stylach pracy i osobowości. Już troszeczkę to się łączyło w kwestii komunikacji, czyli w punkcie drugim naszego zestawienia. Natomiast jest to bardzo istotny element, jeżeli chodzi o dopasowanie członków zespołu, jeżeli chodzi o dopasowanie poziome. Zwróćcie uwagę na to, że coraz częściej i coraz bardziej popularna jest praca zdalna. I na etapie zatrudniania poszczególnych osób w zespole mniejszą uwagę zwraca się na osobowość i dopasowanie do pozostałych członków w ekipie. Jaki jest skutek? W sytuacji, gdy wszystko jest w porządku, raczej znaczenie ma to niewielkie, ponieważ ci ludzie pracują rzadko ze sobą, spotykają się na callach, aby ustalić ważne rzeczy, mają 3 punkty do omówienia, zamykają temat i się rozłączają. Sytuacja ulega natomiast drastycznej zmianie w momencie, gdy mamy do rozwiązania konkretny problem biznesowy. I powiedzmy, że jest sytuacja konfliktowa z klientem i styl działania całej naszej firmy może być zgoła inny niż styl działania nowego programisty, którego mamy w ekipie. Co w takich sytuacjach może się zadziać? No może się okazać tak, że wszystkie propozycje, które zostaną przedstawione przez tego nowego człowieka, nie będą spotykały się z uznaniem i co będzie prowadziło finalnie do obniżenia morale, obniżenia efektywności takiego człowieka poprzez zrezygnowanie, a w konsekwencji może nawet próbę zmiany firmy tylko i wyłącznie ze względu na brak dopasowania człowieka. Nie muszę już mówić o tym, jakie są koszty fluktuacji kadry, kolejnej rekrutacji, headhunterzy, dostęp do produkcji dla nowego człowieka, po jakim czasie jesteście w stanie bilować takiego człowieka w swoim zespole. Punkt piąty to jest brak współpracy i brak zaangażowania z którejś ze stron. Niestety bardzo często zdarza się, że project manager to jest taka osoba, która pracuje trochę na konflikcie albo na styku tego konfliktu, na granicy tego konfliktu, zarówno z klientem, jak i wewnątrz organizacji, ponieważ z jednej strony musi przedstawić klientowi rzetelne informacje na temat statusu projektu, ale z drugiej strony zarówno ty jako menadżer, klient naciska na project managera, aby delivery tego projektu było zgodne z harmonogramem, zgodne z wcześniejszymi deklaracjami, czy też, jak to często bywa, obietnicami, w cudzysłowie oczywiście wkładam te słowa, ze względu na to, że no nie zawsze, ze względu na to, że każde przypuszczenie, które zostanie powiedziane przy kliencie, jest traktowane przez klienta jako obietnica podpisana krwią. To jest oczywiście bzdurą. Ta sama sytuacja jest po stronie delivery, ponieważ project manager powinien był załatwić jakiś tam fragment projektu, jakąś akceptację kształtu zadania od klienta w konkretnym terminie, bo w przeciwnym wypadku po prostu nie będzie możliwe dostarczenie tego zadania. Co się dzieje? No oczywiście wszystkie winy za cały proces realizacji tego projektu leżą po stronie klienta, po stronie project managera, przepraszam, oczywiście. Natomiast czy to jest prawda? No nie do końca, ponieważ zarówno po stronie PM-a, jak i po stronie delivery, jak i po stronie samego klienta jest tyle zmiennych wynikających z tego, że jakieś zadanie nie zostało dowiezione na czas, że ciężko jest winić tego człowieka za taki stan rzeczy. Kolejna rzecz jest w ramach tej braku chęci współpracy i tego zaangażowania jest to, że klient bardzo często zmienia założenie w trakcie trwania projektu. Nawet jeżeli projekty są realizowane w sposób waterfallowy, mamy zamkniętą specyfikację funkcjonalną, to normalnym jest to, że ze względu na zmiany sytuacji rynkowej zdarzają się zmiany oczekiwania co do kształtu, ostatecznego kształtu funkcjonalności, którą tworzymy dla klienta, jeżeli chodzi o oprogramowanie. I co się w takich sytuacjach dzieje? No, zmiany założenia projektu w trakcie trwania samego projektu, a no, już nie wspominając o takich sytuacjach, że w trakcie trwania sprintu trzeba przerwać realizację jakiegoś zadania i wykonać je zupełnie inaczej. Percepcja PM-a jest zawsze taka, że to zespół jest oporny i lub mało zaangażowany i mało elastyczny na przyjmowanie tego typu zmian. Percepcja ze strony delivery jest taka, że te osoby oczekują od klienta, od project managera, od analityka biznesowego pewnej statyczności, pewnego sztywnego podejścia, aby nie ruszać zakresu projektu, bo będzie trzeba zmienić pewne podejście, będzie trzeba wyrzucić kilka linii kodu do śmieci. Być może będzie trzeba podmienić jakąś architekturę aplikacji, co ma wpływ na czas, na termin, na ilość błędów, na bardzo wiele innych czynników, ale też na morale całego zespołu. No, nikt przecież nie lubi wyrzucać do kosza na śmieci pracy, którą wcześniej wykonał. W związku z tym to, co należy w takich sytuacjach zrobić, to jest określenie metodyki zarządzania projektami i uświadomienie wszystkich członków zespołu, że takie sytuacje najnormalniej w świecie mogą mieć miejsce. Więc tutaj należy zastosować pewne podejście procesowe. Moja ogólna rada na zakończenie tego odcinka jest taka, abyście wspólnie przed rozpoczęciem, przed w ogóle zaistnieniem tego typu problemów ustalili sobie, w jakiej metodyce prowadzicie projekty. Jeżeli jesteście małą firmą, nie bierzcie kratka w kratkę podręczników od PMI-a, od Scruma, czy od czegokolwiek, jakiejkolwiek metodyki sobie wybierzecie, ponieważ to się najnormalniej w świecie nie sprawdzi. Jeżeli korzystacie z metodyk zarządzania projektami i wpiszecie się w te ramki, musicie zdobywać rynek, jesteście organizacją czerwoną, która musi łokciami rozpychać się na rynku, no to po prostu wpisywanie was w pewne ramki będzie nieefektywne. Testujcie, sprawdzajcie, wdrażajcie zmiany, ale ustalcie sobie pewne ramy, poza które nie wykraczacie. I jeżeli okaże się, że one są niewystarczające i te ograniczenia, które na siebie nałożycie, nie są odpowiednie dla waszej organizacji, siądźcie do stołu, porozmawiajcie, przedyskutujcie możliwe scenariusze i wdróżcie te zmiany tak, aby każdy był tej zmiany świadomy. Tylko w tej sytuacji będziecie w stanie być odpowiedzialni za swoje fragmenty procesów, zacząć wychodzić z fazy mikromanagementu, uwolnić menedżera, uwolnić foundera od nadmiernej konieczności kontroli każdego jednego procesu w firmie, bo ten będzie mógł sprawdzać tylko i wyłącznie kontrolki w trakcie trwania całego procesu. Do tego czasu niestety, ale ten mikromanagement, szumy w komunikacji, problemy, o których powiedziałem podczas tego odcinka, będą codziennością. Zastanówcie się nad tym. Życzę Wam udanego dnia. Cześć!